Pewne funkcje, które może robić Szwecja, ale nie Polska, albo robi to w tak śmiesznie małej kwocie, że to są pieniądze marnowane, nie załatwiając nic. W związku z tym, ponieważ nie wchodzi w grę zmiana kulturowa i przejście na model azjatycki, a rady tego typu, że trzeba tak gospodarować, jak wtedy, kiedy Szwecja była, prawda, na naszym poziomie, są bardzo...
I mieli kartoflanu i jechać umierać z głodu.
Tak, są bardzo mądre w książkach, ale po prostu niemożliwe. W związku z tym, przepraszam, przykro, dochodzę do smutnej stopy podatkowej, czyli udział podatków ogółem w PKB. Nie wiem, które. To jest już sprawa techniczna, ale stopa podatkowa, zdaje się pan Urbaś tam mi przedstawiał 38%, tak? To po prostu jest zbyt mała i są wyliczenia, między innymi profesor Lubińskiej, która twierdzi, że minimalna stopa to jest 42%. Oczywiście ekonomiści nie mówią szczerze, są tak jak wszyscy hipokrytami, mówią o oszczędnościach. Nie. Robert użył bardzo dobrego pojęcia cięcia, ale żebyśmy dobrze rozumieli, cięcia to znaczy tak, nie ma pieniędzy na wózki inwalidzkie, jak ktoś może dwie nogi mu obetną, to dobrze, ale jedną to nie. Cięcia to znaczy cięcia. Żadnymi oszczędnościami tej luki się kilkudziesięciu miliardów złotych się tej luki nie zapełni. Co trzeba zrobić? Trzeba na pewno zwiększyć wiek emerytalny, bo to jest pewna alternatywa w stosunku do podwyżki podatków. No a po drugie, przepraszam, trochę trzeba, drogi Robercie, zmniejszyć tą propagandę, którą ciągle przedsiębiorcy lansują. Najpierw, że strasznie duże jest opodatkowanie w Polsce. To nieprawda, bo statystyki porównawcze pokazują, że znajdujemy się w środku, czy nawet w grupie trochę niżej średniej. Dalej, przepraszam, jeśli jest tak straszne opodatkowanie przedsiębiorców, to skąd się wzięły tak szybko takie duże rozbieżności dochodowe i majątkowe, które zaczynają zbliżać nas do...
Na pewno nie z systemu podatkowego.
Nie wiem skąd, ale przepraszam bardzo, proszę mi nie mówić, że w Polsce państwo, prawda, nic innego nie robi.
Na pewno nie.
To znaczy, owszem, możemy umówić się, dobra, nie ma żadnej ochrony zdrowia, powiedzmy, przyjmujemy tylko jak kogoś tam potrąci tramwaj, autobus. No więc jak jest niemożliwe, to trzeba zwiększyć ciężary podatkowe, bo po prostu innego wyjścia nie ma. Koniec przykładu.
A czy ja mogę powiedzieć jedno zdanie a propos tego? Panie profesorze.
Nie, bo jeszcze mają głos.
Aha.
Za chwilkę dostaję.
Więc ja w swojej wypowiedzi dotknąłem tego problemu. Powtórzę i rozwinę może. Więc na krótkim okresie czasu na pewno jest problem zwiększenia wpływów z podatku dochodowego CIT. Powtórzę, on nie powinien spadać wtedy, kiedy dochód narodowy rośnie, tylko też powinien rosnąć. Czyli należy zrobić coś z problemem właściwego szacowania dochodów w przeliczeniu dochodów do opodatkowania. No ale oczywiście to jest kwestia jednorazowa. Jeżeli chodzi o fakt, że istnieje możliwość unikania płacenia podatków, i efektem tego jest wzrost zasobności tych, którzy tych podatków nie płacą. Dlatego, bo dochód musi się przekształcić w majątek. I skoro tak, to istnieje możliwość właśnie sięgnięcia do tych ukrytych majątków poprzez podniesienie podatku dochodowego z nieruchomości, wprowadzenie tak zwanego podatku katastralnego, ale tu jest bardzo dyskusyjna sprawa, bo chodzi tu o nieruchomości duże, prawda, czyli te nieruchomości ludzi bogatych, a nie przeciętne mieszkanie, prawda, w spółdzielni w wielkości 65 m2. Więc przykładowo opodatkowanie domów o powierzchni ponad 150 m2 jest miarą. Ta powierzchnia jest miarą zasobności, majętności. I mi się wydaje, że tutaj tkwią rezerwy, jeżeli chodzi o możliwość powiększania dochodów. No i mówiłem to w swoim wystąpieniu, chyba jednak w świetle złych tendencji demograficznych no, trzeba stawiać na wydłużenie aktywności zawodowej Polaków, no, łącznie niestety z wydłużeniem czasu pracy, bo powiadam, demografia jest nieubłagana. No i wreszcie chyba jednak czas sięgnąć do dochodów jednak tych ludności rolniczej, rolników wielkopowierzchniowych, no, którzy jednak te ubezpieczenia społeczne płacą na bardzo niskim poziomie i myślę, że tutaj też tkwią rezerwy, jeżeli chodzi o gromadzenie dochodów budżetowych, no czyli krótko mówiąc rozważenie już mimo wszystko jednak reformy ubezpieczeń dla wsi, prawda, KRUS-u. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Króciutko na temat podwyżek podatków.
Ja powiedziałem 2-3 minuty.
Padła propozycja podwyżki podatku od nieruchomości, zastąpienia tego podatku podatkiem katastralnym. Dla ustalenia uwagi, wpływy podatku od nieruchomości to jest 1% PKB, deficyt mamy 7% PKB. Żeby za pomocą podatku katastralnego zrównoważyć finanse publiczne, trzeba byłoby
Demagogia, nikt nie mówi, że za pomocą. Tylko że między innymi.
wykorzystaniem, trzeba było rozważać kilkukrotne podwyższenie wpływów z tego podatku. Dlatego jestem zdecydowanym zwolennikiem cięć w wydatkach sektora publicznego, które należy rozpocząć od głowy, to znaczy od organów władzy i administracji, nie tylko po to, żeby zlikwidować stanowiska opłacane wynagrodzeniami, komputerami itd., ale również zlikwidować przepływy finansowe przez te stanowiska, zlikwidować uprawnienia, kompetencje osób, które siedzą na tych stanowiskach i które godzą w naszą wolność na każdym praktycznie kroku. Po drugie, kosztami cięć moim zdaniem powinny być obarczone również bank, sektor bankowy, w tym kontekście, o którym dzisiaj mówiłem, w tym kontekście, w którym myślałem, że wywoła większą burzę polemiczną, spłaty zobowiązań Skarbu Państwa za pomocą tego majątku, który posiadamy. To, że tego nigdy się nie robiło, nikt tego nigdy nie robił, nie jest żadnym argumentem, ponieważ nigdy za naszego życia nie było takiego kryzysu finansowego, jaki w tej chwili jest obecnie. I jako trzecią metodę obniżenia cięć wydatków zasygnalizuję również oczywiście system emerytalny, bo od tego uciec nie można w sytuacji, gdy wydatki na renty i emerytury sięgają około 15% PKB. I tutaj rozwiązanie, które ja dostrzegam, jest następujące. Należy zaprzestać dalszego zaciągania zobowiązań emerytalnych, innymi słowy, znieść przymus ubezpieczeń społecznych i z wpływów podatkowych państwa spłacić dotychczasowe zobowiązania, żeby dług z tego tytułu nie narastał, a wręcz przeciwnie, w miarę upływu czasu spłaty tych zobowiązań, które są już wymagane, które zapadną w najbliższej przyszłości, stopniowo malał w związku z naturalnymi procesami demograficznymi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie, dlatego że jeszcze nie zabieram głosu. Wnioskodawca prosił, żeby każdy się wypowiedział. Chętnie by się nie wypowiedziała, ale ponieważ siedzę i daję twarz, to nie będę unikać odpowiedzi na tak prowokacyjne pytania. Kilkudziesięciu ustaw i jako drobiazg i drobny przykład podam Państwu jeden. Reforma ta zakładała m.in. likwidację tzw. ZAKSI.
Jest to instytucja dobrze wam znana, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, o której ostatnio się w kółko mówi. Ta instytucja tak się składa, że w Polsce prowadzi wszystkie procesy naraz, żadnego nie robi dobrze, niektórych nie wykonuje wcale, ale przede wszystkim równocześnie zajmuje się remontami, modernizacją, utrzymywaniem dróg krajowych, jest ich raptem 18 200 km bieżących oraz budową nowych dróg i autostrad. Jednym z pomysłów istotniejszych, który był przemycony w tej skomplikowanej reformie, która została przekazana do Sejmu, projekt ustawy w czerwcu 2007 roku odrzucony, ponownie skierowany przez ustępujący rząd, ponownie odrzucony. Jednym z pomysłów było gwałt radykalne i całkowite oddzielenie, przydzielenie zasiekami kolczastymi, fosą i nie wiem jeszcze, może stanowiskami karabinów maszynowych tych dwóch pól pieniędzy i dwóch zajęć. Utrzymywanie, remont i modernizację oraz budowa i rozbudowa dróg krajowych.